Tymczasem Julię na Instagramie zaintrygowała pewna kwestia związana z charakterem działania mocy Mystique. Jak trafnie zauważyła, nadrabiając sobie filmy z serii X-Men, Mystique ma swoją tą taką niebieską, łuskowatą postać, a następnie może przyjąć formę dowolnej innej postaci, uwzględniając jej strój, niezależnie od tego, czy wcześniej jakikolwiek miała. Jeżeli na przykład zmieni się w Magneto, to będzie to jego charakterystyczny hełm i struktura metalu, ale jeżeli zmieni się w jakiegoś żołnierza, no to będzie ona miała materiałowy mundur. I jak to miałoby w zasadzie działać? Wyjaśnienie jest w sumie banalne i związane jest z tym, jak w ogóle nazywamy i klasyfikujemy moce, które posiada Mystique. I obstawiam, że niektórym się spodoba, bo konkluzja jest taka, że Mystique w zasadzie nie nosi żadnych ubrań i przez większość filmów jest naga. Otóż to, co robi Mystique, to jest nic innego jak metamorficzna adaptacja. Oznacza to mniej więcej tyle, że kiedy zmienia ona swój wygląd, to jednocześnie ma moc zmiany całego swojego ciała w dowolną strukturę i kształt. Może sobie przemieścić organy albo może stworzyć niejako z siebie ubranie o dowolnej strukturze, teksturze i kolorze. Więc teoretycznie, będąc nawet w swojej niebieskiej, łuskowatej formie, byłaby w stanie wygenerować na sobie z siebie jakieś ubranie. Natomiast co byłoby jej zupełnie niepotrzebne, to używanie normalnych ubrań. No bo po pierwsze, nawet wtedy, gdyby zmieniła swój wygląd pod tym ubraniem, no to ubranie zostałoby w takiej strukturze, jaką miało wcześniej i mogło zdradzić, kim jest. A po drugie, gdyby dość mocno zmieniła swoją strukturę, na przykład z drobnej dziewczyny na umięśnionego faceta, to pewnie ta sukienka mogłaby ulec zniszczeniu.